Zakończył się dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. No to pora sobie przypomnieć o złożeniu rozliczenia rocznego do Urzędu Skarbowego. Na szczęście dla sporej grupy podatników ustawodawca przygotował sporą listę ulg, z których mogą skorzystać, co na pewno ucieszy wielu z nich.
W zasadzie ulgi, które nieprzerwanie od kilku lat cieszą się największą popularnością, to jest to ulga na dziecko, czy też ulga dla osób samotnie wychowujących dzieci. W tym roku, znaczy za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zmienił się limit dochodu pracującego, uczącego się dziecka i za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok limit ten wynosi dwadzieścia jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt dwa grosze. Z pozostałych ulg, które dalej obowiązują, to jest ulga rehabilitacyjna, a więc skierowana do osób z orzeczoną niepełnosprawnością lub też do osób, które mają na utrzymaniu osobę z niepełnosprawnością. Są również, jest taka grupa czterech ulg, w których przychód w wysokości osiemdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset dwudziestu ośmiu złotych nie podlega podatkowi, podatk-, podatkowi dochodowemu od osób fizycznych. Będzie tutaj ulga cztery plus, jest to ulga skierowana do osób, do rodzin wielodzietnych, które mają na wychowaniu co najmniej cztery, czworo dzieci. Będzie to również ulga na powrót, a więc ulga skierowana tutaj z kolei do osób, które po trzydziestym pierwszym grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku postanowiły wrócić z zagranicy do Polski i zamieszkać w kraju. Jest jeszcze ulga dla pracującego seniora, a więc dla osób, które pomimo iż nabyły wiek emerytalny, dalej są czynne zawodowo. I ostatnia z tej grupy ulg to jest ulga dla młodych, a więc skierowana do osób, które nie ukończyły dwudziestego szóstego roku życia. Oczywiście dalej pozostaje ulga na internet. Kwota do odliczenia to siedemset sześćdziesiąt złotych, tylko pamiętajmy, z ulgi tej możemy skorzystać w ciągu dwóch następujących po sobie lat. Jest jeszcze ulga termomodernizacyjna, a więc ulga skierowana do właścicieli czy współwłaścicieli domów jednorodzinnych, którzy wydatkowali pieniądze na jakieś działania termomodernizacyjne. Kwota tej ulgi to z kolei pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. No i ostatnia z ulg, na przykład to może być ulga na wpłaty indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego.
Przedstawiciele Urzędu Skarbowego przypominają, że pomocny w rocznym rozliczeniu będzie system elektroniczny Twój e P I T, dzięki któremu nie tylko możemy złożyć odpowiednie zeznanie, ale także sprawdzić, czy i z jakich ulg możemy skorzystać.
Na stronie w w w kropka podatki kropka gov kropka p l znajdziemy podstawowe takie informacje, broszury inf-, informacyjne o wszystkich ulgach podatkowych. Jeżeli chodzi o usługę Twój e P I T, To wypełniając tą, to zeznanie, modyfikując jej pod siebie, jakby dobierając ulgi, z których chcemy skorzystać, również system jakby podpowiada maksymalne kwoty ulg, ile możemy odliczyć. Także zarówno przy wypełnianiu zeznania, jak i również możliwość zapoznania się z materiałem informacyjnym na, znajdziemy na stronie w w w kropka podatki kropka gov kropka p l.
Jeśli ulgi, to również zwrot nadpłaconego podatku, który należeć się będzie sporej grupie podatników. Oczywiście na wpływ na swoje konto podatnicy będą musieli poczekać.
Jeżeli złożymy zeznanie elektroniczne, to ustawodawca przewidział tutaj skrócony termin na zwrot takiej nadpłaty, wynosi on czterdzieści pięć dni. Jeżeli zeznanie złożymy tradycyjnie, papierowo, zwrot nastąpi w terminie trzech miesięcy. Podaję tutaj maksymalne terminy. Z doświadczenia wiem, że zwroty z nadpłat, nadpłaty z zeznań elektronicznych są zwracane nawet w ciągu kilku, kilkunastu dni.
Pozostaje więc złożyć odpowiednie dokumenty. Teoretycznie tak mówią urzędnicy, ale dodają, na termin rozpoczęcia składania zeznań trzeba jeszcze poczekać.
Termin na złożenie zeznań podatkowych za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok rozpoczyna się od piętnastego lutego do trzydziestego kwietnia. Pomimo że piętnastego lutego przypada na sobotę, to jest to jednak pierwszy dzień, w którym możemy złożyć zeznanie podatkowe. Zeznania złożone przed tą datą i tak będą wprowadzone, zaimplementowane do systemu z datą złożenia piętnastego lutego.